Już.
Witam Was serdecznie w Wigilię Bożego Narodzenia. Chciałbym Wam życzyć wszystkiego najlepszego, oby ten kończący się rok... No, no słuchajcie, wszyscy podejmują próbę rozśmieszenia mnie, ale to im się nie uda. Także bo mogę opowiedzieć przygodę rowerową, jakby co, to się wszyscy pośmieją. Yy, złożyć Wam życzenia wszystkiego najlepszego. Oby w tych dniach mroku, które teraz nas tutaj ogarniają, a wyjrzyjcie przez okno, zobaczycie, o co mi chodzi, yy, żebyście mieli właśnie tą cząstkę tej radości, żebyście gdzieś sobie wykrzesali troszeczkę tej radości, żeby życzenia, które będziecie sobie składali, były szczere. Żeby nie były takie na odwal się i nawalił to pies. Żebyście po prostu poczuli troszeczkę tą magię tych świąt. Ciężko dzisiaj ją odnaleźć z racji tego komercjal-, komercjalizmu i pośpiechu, który wokół nas jest. Powtarzam to słowo nas jest, bo zostało nam to narzucone. Tak mamy i tak mamy robić. Nie. Możemy się z tego wyrwać. Możemy naprawdę przez tą chwilę być razem, możemy być z rodziną, nie prezentem. Samo to, że jesteśmy razem, że wspólnie spędzamy święta, żebyście poczuli to, co naprawdę kiedyś niosło przesłanie świąt Bożego Narodzenia. Żebyście poczuli te ciepło rodzinne i ten smak potraw nie przez pryzmat obżarstwa, tylko docenienie tych osób, które stoją w garach. Jakbyście tu z boku zobaczyli, co tu się dzieje, to jest totalne szaleństwo. Także docenić właśnie to wspólne przygotowanie tych potraw, wspólne ich spożywanie, wspólne przebywanie tego dnia razem ze sobą. Nie z prezentami, nie z internetem, nie daj Boże, i telewizorem, który jest włączony podczas składania życzeń. Życzę Wam wszystkiego najlepszego, a jeżeli, nie wiem, będzie nam pisane, spotkamy się na szlaku. Jest naprawdę teraz taka możliwość, jest czas, kiedy możemy się pojednać, a jest ciężko, słuchajcie. Próbowałem podjąć taką próbę, że jednej osobie przebaczę, ale no po prostu nie mogę. Jest zadra taka wieloletnia, słuchajcie, no wszystkim praktycznie w życiu odpuściłem. Jest ciężkie i Wam życzę, żebyście znaleźli sobie właśnie taką siłę, że jeżeli macie jakąś taką zadrę, żebyście się jej pozbyli. No ja na razie mam jeszcze takiego osta, mam takiego, takiego kolca w sobie, walczę z tym. Może następne święta będą bardziej już takie szczere i optymistyczne. Życzę Wam wszystkiego najlepszego jeszcze raz. Mam nadzieję, że niebawem spotkamy się na szlaku i wszystkiego najlepszego.
Dobra.